Siemanko. Dziś uprawa pod kukurydzę. Kukurydza tu będzie na kiszonkę. I tak, nawóz rozsiałem yy, wczoraj. Poszło trzysta kilo mocznika, trzysta kilo N P K u. Myślę, że wystarczy. Więc uprawiamy. W poniedziałek pewnie będzie siane, bo dziś to już jest za późno. Nie zdążę. I tak. Uprawiamy agregacikiem Forśnik B dwieście trzydzieści jeden. Tyle, że nie ma wałków, bo się rozpadły, są bronki. Agregacik pięć dwadzieścia. W polu po tym deszczu już wielkiego śladu nie zostało, co popadał ostatnio, ale coś tam jeszcze zostało. Ma padać, ma padać. Daj Boże, żeby padało, bo czekamy na deszcz jak na zbawienie. No niby mówią, całą niedzielę jakieś burze pokazywali, ale to dziś jest też tak cały dzień pochmurno. Może coś napada. O. I glina przerobię, to jest to, co ja kocham najbardziej. Wyjdę, pokażę wam, jaki mam ten agregat. Prosty po niemiecki. Po niemiecki zestaw. Tani, robotę <laughs> robi. Szerokawy. Nie mam nic do zarzucenia. Może jakby były wałki, to by lepiej, yy, to by lepiej kruszył. Ale nie ma i musi tak być. Także co, jedziemy dalej. Uprawię tam na normalnym polu, na normalnej ziemi nie jest źle. Tylko że tu glina tutaj wałkami, jak wcześniej robiłem z wałkami, to też dupa nie chciało się rozbijać. Także będzie siana tu kukurydza dumka. No takie są nasiona. Mam dumkę, mam wiarusa i jeszcze trzecią odmianę, ale za cholerę sobie teraz nie przypomnę, co to za odmiana.
No i tak. Dobra, jest prezentacja, jest pokazane, czym się robi. Nie będę wam czasu więcej zabierał. I, a to tak y, robię dlatego, żeby nie było, że <laughs> tylko ziemniaki, albo redlenie, albo bronowanie, albo sadzenie. To jest jeszcze coś innego. I już. Ale powiem wam, patrzcie, fajnie się pochmurzyło, chmurki fajne. Może, może czasami przyjdzie coś w nocy. Ja bym bardzo się cieszył. Dobra, trzymajcie się. Teraz coś puszczę, jak będę siał kukurydzę, to też coś nagram. Na razie, cześć.